Jo, siemanko, z tej strony Ramiro Kwiatkowski, a dzisiaj będę, jak to wam powiedzieć, czytał wasze komentarze, hejty, nie wiem co wy piszecie. Więc wchodzimy YT Studio, ale też będziemy zaraz wchodzić na filmiki, to będziemy patrzeć. Wczoraj był film. List na Krystiana Sikora, dobra. Jest tu Ramiro Kwiatkowski, Pełne obroty, to ta piosenka taka. I tu OW, mordo, dobra muzyka. Szymon Styrkacz, dzięki, pozdrawiam. Dzięki, Szymon. A, będę też odpowiadać na pytania, jak będą. Reakcja na piosenkę Gen Z Clones, Szymon Styrkacz, beka, haha. To było na beki zrobione, więc pozdro. Dobra, jestem. Cicho, kulka. Jestem kotem, official music video, Alan Gaming w paski, ale co w paski? W paski, paski. Dobra, pomijmy to pytanie. Nadaję flow, moja muzyka taka. A, ha, ha, ale co, haha. Co? Co, śmieszna ta piosenka to? Okej. Nie wiem, czy ty chciałeś mnie pocisnąć, że mnie wyzwać, że głupia piosenka, czy coś, to nie wiem. Chowanego, Szymon Styrkacz, dzięks. Ty też jesteś prawdziwym youtuberem, dzięki. Wpadajcie do Szymona Styrkacza, daj tam suba i lajka mu. I napiszcie w komentarzu pozdro od Ramira. Ramiro Hot 16 Challenge. Szymon Styrkacz, przecież miałeś już 16. No wiem, ale poprawiłem, bo mi się tamta nie udała wersja. Ramiro Kwiatkowski, pozdrowienia do więzienia. Szymon Styrkacz napisał, o czym ty żas nawijasz? No, pozdrowienia do więzienia o 60, że ten... Bo miałem kolegów, którzy byli 60-kami, więc... I ten, tą muzykę chyba będę poprawiał, bo mi źle wyszła. I pozdrowienia do więzienia, będę poprawiał tę piosenkę. I Szymon Styrkacz, leci bas dookoła nas, official music video, prod Alan Orłowski. Szymon Styrkacz, co to za piosenka basowa?
Dobra. Chowanego. Daily jest do 6 marca. Znaczy nie, teraz już nie jest daily, bo to wtedy komentarz był jeden miesiąc temu, więc wtedy było daily, ale już nie ma, bo się skończyło. Ramiro, Szymon Styrkacz napisał: Ramiro, mam 27 subów. To dobrze. Ale teraz ma chyba 35, 6. Coś widziałem wczoraj. Jadę do babci. Soraya Pawłowska Kid. Co to znaczy kid? Kid, skąd to ty jesteś, ty? Ona jakieś filmiki nagrywała wczoraj, widziałem jakieś. Siemanko! To my prawdziwe youtubery, ta, prawdziwe youtubery, a mają <laughs> jedną subskrypcję. <laughs> Dobra, Szymon Styrkacz, jedziemy po napoje ekipy, odcinek pierwszy. Gdzie je znaleźliście? W procencie. A to było już dawno, w tym film leciał, więc nie wiem, czy teraz dostanę jeszcze napoje ekipy tam. Alan Gaming. Jak robiliście parkura? Było ciężko? Robimy parkour film. To bardziej pytanie do Justina i do Szymona, bo ja nie robiłem parkour, więc nie wiem. Więc nie wiem, czy było ciężko, więc... I tu jest pytanie, siema, ale to mój kanał. Tak go napisałem z nudów. Jakiś gofer XD. XDDDD. Nie wiem, co to znaczy, ale okej. XDDD to chyba, że się śmieje ze mnie, nie wiem. Daj to subskrypcję i like. Wchodzimy na kanał. Kurde, jeszcze to zmontować.
Znalazłem kolejne komentarze teraz, jak po tym filmiku, jak nagrałem, znalazłem kolejne komentarze.
Cio! A, dobijemy 50 subów?
Poczytam te komentarze, zrobię drugą część czytania komentarzów, więc w kolejnym odcinku jeszcze poczytam.
To już mamy ile? Mamy 44.
Powiedziałem i znalazłem kolejne te komentarze, więc w kolejnym odcinku czytania komentarzy będą.
Nie wiem. Brawl Stars. Brawl Stars ja grałem. Odcinek pierwszy. Wielki Discord napisał super odcinek. Dzięki. Wielki Discord, dzięki. Ty też masz fajne odcinki, bo oglądałem. Nawet cię zasubskrybowałem, Wielki Discord. Jeszcze był jeden tutaj taki super odcinek, wpadaj do mnie był, ale chyba skasował. To nie wiem. Co jeszcze?
Zrobiłem pranka na Stasia. Ja nie oglądam ekipy.
Ja nie lubię.
Dobra, chyba to będzie koniec tego odcinku, więc daj suba i lajka.
Daj suba i lajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
A dzisiaj będę
Miałem oglądać filmy tych, co mi pisali komentarze. Te, co mi pisali komentarze, to miałem oglądać ich filmy i ten, ale muszę przesłać na mój drugi telefon ten film na Messenger, a ja nie mogę mieć długich filmów, żeby przesłać na Messengera, więc nie mogę zrobić. Nie mogę pooglądać filmów moich widzów i hejterów, więc nara. Nara.